Komuniści starannie przygotowali się do przekazania władzy w ręce opozycji. W lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku generał Kiszczak tak nauczał swój personel.
S B może i powinna kreować różne stowarzyszenia, kluby, czy nawet partie polityczne, głęboko infiltrować istniejące. Gremia kierownicze tych organizacji na szczeblu centralnym i wojewódzkim, a także na szczeblach podstawowych, muszą być przez nas operacyjnie opanowane. Musimy sobie zapewnić operacyjne możliwości oddziaływania na te organizacje, kreowania ich działalności i polityki.
Wkrótce po okrągłym stole scena polityczna była gotowa. Wygenerowano partie polityczne pokrywające całe spektrum poglądów, od katolików etosiarzy po postępowych lewicowców. Każdy mógł znaleźć sobie miłą opcję. Jedynie Porozumienie Centrum Jarosława Kaczyńskiego powstało bez inspiracji zielonych ludzików i jako takie podlegało zmasowanym atakom mediów. Platforma Obywatelska powstała po klęsce projektu Unii Wolności. Zanim przystąpiono do tworzenia partii, grupa jej twórców, ekspertów w mundurach, musiała sobie odpowiedzieć na pytanie, na jaką partię zagłosują Polacy. Ustalono, że partia musi być nowoczesna, europejska, niekomunistyczna, ale nie antykomunistyczna, centrowo-prawicowo-liberalna, ideologicznie na tyle niekonkretna, że możliwa do zaakceptowania przez wszystkich, co są za, a nawet przeciw. W demokracji telewizyjnej, większość ludzi zawdzięcza swoje poglądy telewizji, najważniejszy był jednak wizerunek frontmenów medialnych partii. Musieli to być ludzie młodzi, o miłych gębach, wyposażeni w dobre garnitury i drogie zegarki. Gęby faktycznie sterujących formacją macherów zaplecza nie musiały już być tak ładne. Donald Tusk okazał się idealnym kandydatem na lidera i przyczynił się w sposób decydujący do powodzenia przedsięwzięcia. Trzeba przyznać, że wojskowe służby wykazały się znakomitą intuicją, inwestując w Tuska. Odkrywcą, mentorem czy wręcz twórcą przyszłego prezydenta Europy był Wiktor Kubiak, szwedzki biznesmen, impresario, ale przede wszystkim agent wojskówki. Jego skromny grób na warszawskim cmentarzu żydowskim ma się nijak do oszałamiających sukcesów wychowanka. Dzieło przerosło mistrza. Nie sposób pojąć, dlaczego Polacy dwukrotnie powierzyli władzę facetowi, dla którego polskość to nienormalność. Złowrogi wpływ Tuska na historię Polski, a nawet Europy, jest obecnie trudny do oszacowania. Stosunkowo niewielka afera Rywina, siedemnaście milionów dolarów, w dwa tysiące piątym roku dosłownie zmiotła rządzącą formację polityczną. Trudna do ogarnięcia ilość afer, niektórzy szacują ją na około tysiąc, wielomiliardowe przekręty nie mają żadnego wpływu na postrzeganie P O.
Niezmiennie głosuje na tę partię sto procent celebrytów, sto procent więźniów, a także milionowe rzesze obywateli aspirujących do bycia rozumnymi. Do dobrego tonu należy bezkrytyczne popieranie tej formacji, co jest źródłem dobrego samopoczucia i formą nobilitacji towarzyskiej. Dzięki Platformie Polska pięknieje. Mamy stadiony i autostrady, multikina i akwaparki, galerie handlowe i banki, montownie i hurtownie. Ponadto nikt się już z nas w Europie nie śmieje. Trzeba przyznać, że reżyserzy naszej historii mają znakomitych ekspertów, socjologów. Sukces P O był tak znaczny, że skłonił jej twórców do skopiowania projektu. Największa partia na Litwie, Partia Pracy, była dokładną kopią Platformy Obywatelskiej. Warto prześledzić okoliczności jej powstania. Założył ją milioner, biznesmen rosyjskiego pochodzenia Wiktor Uspaskich, który pojawił się na Litwie w latach dziewięćdziesiątych i nie znał litewskiego. Wkrótce został charyzmatycznym merem Wilna i najpopularniejszym politykiem litewskim. Przypadkowo wyszło na jaw, że jest rosyjskim agentem. Po dekonspiracji Uspaskich ewakuował się do Rosji, ale partia założona przez niego pozostała i dobrze funkcjonowała aż do roku dwa tysiące trzynastego, gdy wykryto wielkie przekręty finansowe. Uspaskich został skazany na cztery lata, ale obecnie jest litewskim eurodeputowanym i ma immunitet.